Siemano ludziska, ja jestem Cadi, a to jest parkurowy escapik. Kilka zasad: nie cheatuj, nie niszcz klocków, graj na pokojowym, nie oszukuj. Jeśli się mapka spodoba, to daj jakiegoś komentarza. W mapę można grać od 1 do 3 osób. Mapka się zwie Miodzio Pro Parkour, coś takiego, coś tak. Coś w tym stylu. Tutaj mamy kilka łóżek, możemy sobie wziąć, chociaż i tak nam się pewnie nie przyda. No i tak jak zapowiadałem, macie parkura. Tak. Parkury są spoko. Bardzo lubię parkury w zamkniętych pomieszczeniach. Bardziej mi jakoś podchodzą te w zamkniętych pomieszczeniach niż te w otwartych. A tutaj jeszcze możecie zobaczyć te łóżka, to są moje łóżka. Fuck. Bo przed chwilą tutaj wpisałem komendę kill, bo to była próba nagrania, ale coś mi tam nie wyszło i dlatego już dalej nie nagrywałem. Ale to jest teraz mało istotne. Okej. Teraz jeszcze jeden klocek wody. Hop, udało się, udało się, pięknie. Okej. Jeszcze tutaj, hops, hops. Hops, hops, hops. O, ale przylagowało. Hops, hops, hops. Coś tutaj laguje nieładnie. Ktoś się bawi FPS-ami. <laughs> To może przez ten deszczyk. Ale to już tam olać. O, już powinno być normalnie. Tak, już jest normalnie. Okej, sorry za tamte spadki FPS-ów. <clears throat> Powinno być już okej. Jeps, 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 jeps. O, udało się za pierwszym razem. Jeps, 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 yeah. No, na hardkorze to przechodzimy normalnie. Mapka ogólnie nie jest jakoś może trudna, ale wiecie, ja wracam dopiero do tego parkura, miałem bardzo długą przerwę. Ach, co ja zrobiłem? Sorry, telefon. Przytrzymałem shifta w locie i ściągnęło mnie automatycznie na dół. Co było bardzo złe z mojej strony. No trochę się wkurzyłem i to było tutaj, tak, tak.
Coś tam gadałem, że... A, no właśnie, chyba nie... A nie, chyba dokończyłem o tym, że lubię parkury w zamkniętych pomieszczeniach bardziej niż te w otwartych. Są jakoś tak dla mnie bardziej ciekawsze. Ten parkour jest ogólnie krótki, ponieważ jak widzicie, szybko go przechodzę. Obyło się bez jakichś <laughs> większych faili, jak to powiedziałem. To sfailiłem, ale ze mnie idiota, bo na shifcie skakałem. Oh my god. I myślę, że częściej się będą pojawiać parkury. Nie tak często jak Zapomniany Świat, bo to jest ogólnie główna seria. Ale co jakiś czas mogę jakiegoś parkura dodać. Teraz akurat mam taką wenę na te parkury, to wczoraj dodałem i dzisiaj dodam. Nie mogę spać, okej. Tutaj piszę, że lepiej się prześpi, ale skoro nie możemy, to nie będziemy. Tripwire. Nie, to jest dźwignia. Hej. A, lawa! Ojej! A, o to mu chodziło, lepiej się prześpi, bo jak zginę, to mnie wróci na sam początek. Co by było niemiłe i czego doświadczyć nie chcę. A, i nie doświadczę. Bardzo fajnie nam się to udało. Zobaczcie. Tutaj mamy jakieś minecarty. Weźmiemy sobie. Jeden powinien wystarczyć. A, co jest? Co jest? Hej, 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 hej. No i jedź, no jedź. Come on! Come on! Dobra, jedzie jako tako powolutku, ale jedziemy. No zobaczcie. Powolutku sobie jedziemy. Jutro powinien być odcinek z Zapomnianego Świata. Będzie on normalny, czyli tak nie mam pomysłu, co tam zrobić, więc po prostu nazwę go ogarniamy i będziemy sobie ogarniać jakieś rudy, drewienko itp. No, to już macie lekką zapowiedź, co będzie niedługo. A, właśnie, zapomniałem wspomnieć o najważniejszym. Dziękuję za nadchodzące 700 widzów. Tam była tabliczka redstone, glowstone wskaże ci drogę. No, dziękuję za nadchodzące 700 widzów. No cieszę się, no cieszę się. Czemu bym miał się nie cieszyć? Jest fajnie. Może być lepiej, bo to wszystko zależy oczywiście od was. Ale źle nie jest. Zobaczcie, no. Praktycznie całego parkura od początku przechodzę bez większych faili. Mamy tam chyba z jakimś lekkim hakiem z 5 minut, chyba 5:30. Nie wiem. Ojej, ojej, a otworzyłem sobie. No to fajnie. Miło.
I gdzie ja spadłem? Tutaj chyba, tak? Tak. Jakby to tutaj skoczyć, tak. Dobra, udało się. Tutaj to tak. No. Ach, myślałem, że sfejlę, ale jest wszystko w największym porządku. Prześpimy się, bo noc nadchodzi. Nie mogę kłaść, nie mogę kłaść na liściach ani na glowstone'ie. Czyli w tym pomieszczeniu się nie prześpię. Tutaj się szybko prześpimy, aby nie było nocy i był dzień. I aby było widno, po prostu, no było widno. A właśnie, najważniejsza prośba do was. Tak, zniszcz tą tabliczkę, ale za chwilę spoko, spoko. Mam do was wielką prośbę. Chciałbym, żebyście przysyłali mi jakieś mapki parkour. Tylko nie takie, takie długie. Takie, żebym się wyrobił w jakoś 15, max 20 minut skacząc. A, to było kozackie. No, tak więc mój e-mail, nie no, na Skype'a walcie. Skype'a macie podanego na kanale po prawej stronie, tak więc się nie krępujcie. Możecie śmiało pisać. No, i byłoby fajnie, jakbyście mi podsyłali jakieś mapy. Dodałbym nick użytkownika, który podał mapeczkę. A na dzisiaj to już koniec. Autor mapy to Salarek. Dzięki za przejście. Jeżeli mapka się spodobała, subskrybuj kanał na YouTube, mój też. Idź po nagrodę. Okej, to idziemy po nagrodę. Tylko sobie wywalę ten syf. Niestety skina nie mam, co widać po tej rączce, bo murzyni mi ukradli skina, tak. Murzyni mi ukradli skina. Nic nie widać. Muszę render zwiększyć. Okej. W sumie nie wiem, dlaczego na tiny nagrywałem, jak na normalu mam takie same FPS-y, co jest bardzo dziwne. Ale wiecie, jak to jest. Okej. Tutaj autor nam przygotował fajną niespodziankę, którą odpalimy za 3. O! Fajne fajerwerki na 700 widzów, którą odpalimy za 3. Nie no, jeszcze nie odliczam. Żartuję. Muszę zniszczyć tą szybę, żeby był ładny widok dla wszystkich moich prawie 700 widzów. Proszę bardzo, to jest dla was. To był parkurowy escape. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.